No siemanko, dzień dobry, witam we wtorek. Michał z tej strony. Drodzy Państwo, już ostatnio pokazywałem Wam NFT-ki na Bitcoinie, Ordinals. Tutaj mówiłem na tym wideo, pokazywałem Wam tam różne możliwości, przeróżne cudawianki, memcoiny i tak dalej. No i chodzą tutaj słuchy o airdropie na tym BRC-Chain, bo jest to łańcuch Bitcoina, który został zbudowany na EVM-ie, no i tam się dzieją przeróżne rzeczy, mało one są w sumie zrozumiane, co nie znaczy, że kiedyś nie będą profitowe. Profit to znaczy, że na nich nie zarobimy. Tutaj przypomina mi się przemówienie Kamila Jarząbka z NBX-a, w którym wspominał właśnie o kryptopunkach. Analogicznie kryptopunki były w ostatnim wideo, a teraz zajmiemy się DEX-em. DEX-em będziemy tutaj bridge'ować sobie Bitcoina na MetaMaska. Zrobimy sobie tam kilka swapów i zrobimy sobie jakieś pule płynności. Airdrop jest gwarantowany, jednak będzie wymagał jakiegoś nakładu finansowego, ponieważ te bridge na przykład są dość drogie. A poza tym potrzebujemy jakiegoś Bitcoina. Więc dokładnie tym się dzisiaj zajmiemy, już nie przeciągając, zapraszam tradycyjnie na intro. Więc to tak. Na początek przyda nam się taki portfel UniSat Wallet. No i oczywiście MetaMask. Wiadomo, jeśli chodzi o portfele sprzętowe, znamy BHP Crypto, jeśli nie znamy, tutaj zapraszamy na to wideo. Potem wbijamy tutaj, to jest BRC Faucet i tutaj wklejamy adres naszego MetaMaska. Musimy wystosować tweeta, jak wystosujemy takiego tweeta, tutaj im to zweryfikujemy, to oni nam wyślą jeden token BRC. Normalnie na MetaMaska po sieci BRC-Chain, tutaj się dodaje tą sieć. Add, dobra. Tak wygląda ten tweet. Jak Wam wyślą, to możecie go później usunąć. I teraz tak, tutaj mamy ten swap, ale najpierw musimy jeszcze sobie wejść tutaj na ten bridge. I musimy sobie przebridge'ować trochę bitcoina właśnie z naszego portfela UniSat Wallet na MetaMaska. Tutaj widać, że bridge'ują w jedną stronę, w drugą stronę. Nawet tu BNB leci. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ja akurat będę bridge'ował sobie trochę bitcoina. 0,06 powiedzmy. Zaraz sprawdzimy, ile będzie nasz kosztował ten transfer. Około 16 dolarów taki bridge, więc dość drogo. Możemy go sobie dodać od razu do naszego MetaMaska. Tak jest. I teraz cierpliwie czekamy, aż on w ogóle tutaj przyleci do nas. To leci właśnie ten. Ta transakcja jest tutaj nasza. Tutaj też do kolejnego wideo chciałbym Wam polecić taki kranik. Spróbujcie go zmolestować tak, żebyście mieli testowe STX-y. Tutaj mam jeszcze jeden, ale ten to w ogóle nie działa. To jest Triangle Platform, Powinniście znać. To jest dużo kraników, ale nie zawsze one działają. Dobra, a jak czekamy sobie na tą transakcję, to możemy wejść sobie tutaj airdrop. Proszę bardzo. Tutaj mamy informację, 20% z tych tokenów zostanie rozdystrybuowana w postaci airdropa. I teraz tak, jak należy się zakwalifikować na ten airdrop? Tutaj mamy airdrop rules, więc będzie 0,1%, czyli 1 milion dla tych, którzy korzystali z kranika. Tego kranika tutaj. Nie molestujcie go tam za bardzo, bo wystarczy z niego skorzystać raz i to już wystarczy. Nawet jeśli skorzystacie 500 razy, to nie wzrośnie wam tutaj do 50. Później kolejny 1 milion tych tokenów dla osób, które właśnie brydżowały sobie jakieś środki po raz pierwszy na BRC-Chain. Czyli nie ma znaczenia, czy będziecie brydżować je raz, czy 160 razy i tak dostajecie tyle samo. A pozostałe 19,8%, czyli 198 milionów, tutaj już mamy inne kryteria. Więc 20 milionów bardzo prosto, nie wróć, 2 miliony bardzo prosto, a 198 milionów tak. 1 dolar wolumenu, 1 punkt. Dodawanie płynności, 1 dolar wolumenu, 200 punktów. Tutaj za swapy również 20 punktów, za rolę OG również są punkty i za bridge jakieś dodatkowe bridge, jeśli będziecie bridge'ować inne tokeny, to również jest tutaj inna punktacja. No i należy pamiętać, że im więcej też inni ludzie zbiorą tych punktów, tym mniej my będziemy ich mieli. To znaczy my będziemy mieć tyle samo, tylko ten airdrop się rozłoży. Tutaj jest jeszcze airdrop program. No to jest to samo. No i tutaj możecie zobaczyć, że są mnożniki i tutaj jeden jakiś wieloryb mocno, mocno działa pod ten airdrop. Reszta już ma tylko 1, 1. Nasz bitek jeszcze nie potwierdzony. No faktycznie tutaj jak się zmienimy, to możemy sobie przez Binance Smart Chain wysłać. Zmieńmy sieć, zobaczymy, czy to da radę. Begin new transfer. Tu możemy BNB sobie wysłać i trochę shitcoinów. Mam jakieś US? Nie mam. No, BNB trochę ma. Ale nie starczy mi nawet tyle, żeby wysłać, a mnie nie informują, ile powinienem mieć minimum. Tutaj widzę, że 0,3 wysłał. Mnie nie puszcza, żeby wysłać 0,3. Widocznie fee jest dość wysokie, ale widzę, że tutaj już mój transfer przeszedł. Więc sprawdźmy to na MetaMasku. Tylko musimy znaleźć sieć BRC. Tak jest. I mamy naszego bitka. Super. A ten token BRC niby 50 baksów tutaj kosztuje, ale wydaje mi się, że to jest problem jakiś z wyrocznią. Dobrze, więc teraz wbijamy tutaj na te swapy i możemy sobie zakupić trochę USDT bym chciał na przykład za 15 dolarów. Dobra, approve. Takie pozwolenie mu damy. Okay. No fee tutaj teraz jest bardzo małe, także to mnie cieszy. Failed transaction, ok.
To już mnie mniej cieszy. Gas swap error, slippage. Jeszcze raz. Jeszcze raz musimy tego approve'a dać. Dajmy już mu maksa. Tutaj zmieniamy na agresywnego. Trochę nas to drożej wyjdzie, ale niech ma. Transaction confirm. No i pięknie. Więc robimy tego swapa. Spróbujemy normalnie z liskiem go zrobić. Confirm. No i pięknie. Dobrze. To teraz jeszcze byśmy chcieli te ich śmiechowe tokeny. 1000 sobie ich weźmiemy za jednego, za 2,5 dolara. Tak jest. Confirm transaction, no nawet fajnie i szybko to śmiga. To jeszcze trochę tego Ordi bym chciał. Ordi jest chyba drogi. Nie, nie, nie ma tragedii. Weźmy sobie ze dwa te Ordi, kupmy i sobie też postawimy później pulę płynności taką. Zatwierdzamy, potwierdzamy. Oni mają tutaj farmy. Sprawdźmy, co możemy sobie sfarmić. BTC, BTUC. No trochę Ethereum na pewno potrzebujemy. OXBT, OXBT. Za dolara też sobie kupmy tego trochę Ethereum. Jest per tego jeszcze ze 20. Jeśli chodzi o ilości, no to tutaj musicie sami zdecydować, ile chcielibyście poświęcić na tą zabawę. Oczywiście to jest pełna spekulacja. Ja wiem, że tutaj airdrop jest potwierdzony, jednak wartość tego airdropa nie jest już potwierdzona. Więc również nie pakujcie się tutaj, bo ktoś wam coś obiecuje. Zawsze podejmujcie swoje własne decyzje. Takiego damy. Pulę płynności teraz stawiamy. Przepraszam, że ja tak sobie tutaj sam po prostu klikam, a wam nie wyjaśniam. Dobra, mamy to i zatwierdzamy teraz i postawimy sobie taką pulę płynności, taką mikroskopijną, ale zawsze to będzie jakiś ślad na tym blockchainie, który powinniśmy zostawić po naszym portfelu. BTC i USDC. Ja bym chciał za 2 dolary taką pulę. Ciach. Dajemy approve'a. No śmiga to całkiem przyjemnie nawet. Tu też możemy dać na wszystkie te USDT, a niech ma. Wątpię, żeby tutaj się coś stało. Widzicie? Elegancko. No jest pięknie po prostu, moim zdaniem. Te fee tutaj też są bardzo małe. One są popłacane właśnie w tym tokenie BRC20, więc sprawdźmy. Miałem jedną sztukę. Dalej mam jedną sztukę, bo oni tutaj biorą z tych 83 tutaj bierze cały czas. Dobra, stawiamy kolejną. 1000 tutaj mu zapakuję na grubo. No to mi nie, no to takie to jest? Nie może tak być przecież. Taka duża różnica by była, to teraz jakbym chciał sprzedać tego Ordi, a bo to są dwie sztuki, kurwa, nie. To tylko tak należy zrobić, proszę pana. Już myślałem, że mam 2000 po prostu. Myślałem, że jestem zarobiony, a tu jednak nie. Jednak trzeba dalej pracować. Ciężkie życie. Ciężko jest lekko żyć, proszę państwa. Zatwierdzamy, potwierdzamy.
Dobrze, siedzi. Mamy tu coś jeszcze, mamy jeszcze taką. To jest za 2 dolary tutaj, nie? Za jednego? Dobrze, za jednego. Proszę bardzo, potwierdzamy, zatwierdzamy. Jeszcze sobie później co się da, to sobie wrzucimy na pulę. No, elegancko. Na pulę znaczy na farmę sobie wrzucimy. Tego nie mamy, to mamy. Chcemy wszystko mu tu wrzucić. Maksa mu chcemy, approve. Też tu maksa mu dajemy i niech ma. Potwierdzenie dopiero? Jeszcze raz zatwierdzamy i depo. No i super. Tego oich mamy? Mamy to? Nie mamy. Tego za to mamy. Tak jest. Bierzemy go, stejkujemy. Teraz jest approve, na wszystko mu damy. No i teraz deponujemy elegancko. Tak jest. Co tutaj? Tego jeszcze może? Tak jest. Sobie sfarmimy. No ale jak widziałem te prowizje, to tutaj nie ma zbyt dużych prowizji. Jedynie co jest 200% APY, ale to chodzi o to, że te pule farmią po prostu ten airdrop. Możliwe, że ja tutaj jestem takim małym żuczkiem, który stawia pulę po 1 dolarze, a tutaj też są troszkę więksi panowie, którzy wierzą trochę bardziej. Ja to tak bardziej, no, odklepanie tego robię. Dobra, mamy to. Chodzi o to, że chcę mieć odklepane i zrobione, niż mam później płakać, że coś mi nie wyszło albo czegoś nie dostałem. No tutaj są największe te pule, ale ja tego chyba nie mam. Dobra, za kolejne 2 dolary sobie teraz kupimy tego zrapowanego bitcoina i sobie puścimy pulę płynności do niego, bo tam widziałem, gruba farma jest tutaj. Chciałbym tą farmę mieć. Żeby ją mieć, to najpierw tutaj trzeba dać pulę płynności, to jest konkretnie ta. O i widzicie, oni tutaj dają, że jest niby 192%, ale 23 to jest fee, a 168 to jest airdrop, więc w większości tutaj po prostu farmimy tego airdropa. Damy mu połowę, bo może coś tutaj jeszcze jest. Do tego tokena to też byśmy wrzucili. No siedzi, dajemy confirm, zatwierdzamy, potwierdzamy. Pięknie. Nie no, ale nie ma już tu żadnej innej puli, także dam mu już tego magma. Masz i się ciesz. Nie musisz już mi nic oddawać. No i teraz tu na tą farmę, tutaj na stake, tutaj w balansie maxa. Może chwilę jeszcze poczekamy, niech to wejdzie ta druga transakcja. A bo tu jest multiplier razy 10. Chciałem dzisiaj tego Starkneta zrobić taki update, ale siedziałem, była gdzieś piąta, no i tak szósta, siódma transakcja, żadna nie chce przejść. Nie no, bez sensu. A ten temat też mi leżał kilka dni. W ogóle to jeśli chodzi o nagrywanie materiałów, to pomysłów mam bardzo dużo i jestem bardzo do tyłu. Jednak z czasem też nie za bardzo stoję dobrze i mam tutaj dużo rzeczy naokoło do zrobienia. Ale wczoraj nagrałem sporo materiałów, nawet anglojęzycznych również, ale będą z tłumaczeniem, więc wszystko na luzie. No i co? No i tutaj to już chyba mamy wszystko zrobione. Aha, można tutaj do nich na Discord jeszcze wejść. Na Discord tego OG zbierają. Tutaj jest gdzieś memy można robić. Mamy tutaj polską sekcję. Nie wiem, ale tutaj jest how to OG i tutaj jest do wypełnienia formularz. Tylko że nie wypełnicie go, jeśli nie macie już tego OG. Także no trzeba tutaj zaprosić trzeba. To ja was zaproszę na Discord. Dobra, no to by było na tyle.
Nie wiem, powinienem Wam obiecać jakąś wartość tego airdropa, bo zwykle jak tak strzelę, że dostaniecie 20 koła, to zwykle bardziej zauważyłem, że bardziej ochoczo oglądacie te wideo. Też łapki więcej się pojawiają, więc nikt Wam tyle nie da, ile ja Wam mogę obiecać. Za tego airdropa, tak myślę, plus minus od 10 do 50 koła wpadnie. Jeszcze nie wiem kiedy i nie wiem czego i jaką to będzie mieć konkretnie wartość, ale tak z 50 koła tutaj wleci. Także z tym pozytywnym info poproszę zostawić łapki w górę, komentarze dla zasięgu. Życzę Wam wspaniałego dnia. Siemanko, pozdrówki. Yo!